ZumiWideo prezentuje.
Firma DARSZKŁO od kilku pokoleń zajmuje się obróbką oraz przetwarzaniem szkła. Tradycja naszej firmy sięga lat 60. XX wieku. W naszej ofercie znajdą Państwo szerokie spektrum usług i produktów. Szkło lakierowane lacobel oraz metelac, szkło hartowane, lustra, fronty aluminiowe do mebli, ramy do luster oraz obrazów, druk cyfrowy na szkle, akcesoria do szkła hartowanego oraz meblowego. Zapewniamy kompleksową obsługę, pełną obróbkę szkła oraz fachowe doradztwo. Współpracujemy z wieloma architektami wnętrz oraz firmami projektowymi, dzięki którym powstają ciekawe w formie oraz nowatorskie, niejednokrotnie wyprzedzające trendy na rynku, realizacje. Naszymi partnerami w realizacjach są firmy ogólnie znane i cenione na rynku wnętrzarskim. DARSZKŁO. Świat szkła kolorowego oraz tego, co najpiękniejsze w szkle.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.